VIP Mixer. Miks plotek i faktów z życia gwiazd.
Radek Skowron, witam. Nie tak dawno przekazywaliśmy, że Zenek Martyniuk zachwalał ceny w Stanach Zjednoczonych, że naprawdę spokojnie można kupić tam sobie fajny domek, co zresztą zamierza zrobić i nam też polecał. Do tego głosu teraz dołącza Piotr Rubik, nasz słynny kompozytor, który już wyprowadził się z Polski i żyje w Stanach Zjednoczonych. Także zachwala ten kraj. Ostatnio odwiedził studio Halo tu Polsat i stwierdził, że my Polacy mało wiemy o Ameryce, a przekazy są jednak często przekłamane. Stany są bardzo fajnym krajem. Można iść z telefonem w ręku, zegarkiem i nikt nie napadnie. Ze swojej strony jednak zauważamy, że w Polsce też zazwyczaj tak można zrobić i też zazwyczaj nikt nie napada. No ale jeszcze inne są aspekty pozytywne życia w Stanach Zjednoczonych. Na przykład auta są tańsze i paliwo też tańsze. O, i tu już bylibyśmy zainteresowani. Wychodzi na to, że rzeczywiście warto w tych Stanach zamieszkać. Zanim się jednak na to zdecydujecie, to może kasę zechcecie wydać na wczasy w Dubaju. I to jeszcze w jakim towarzystwie? Otóż Czarek i Edyta Pazurowie polecają właśnie swoje towarzystwo i pięciodniowy wypad do Dubaju za 17 tysięcy złotych. Wiele tam rzeczy jest zaplanowanych w programie, ale w tych 17 tysiącach nie ma biletów lotniczych. Ktoś chętny? No ale wracamy do kraju, bo tu fani Dody czekają na jej film, który ma się pojawić jeszcze w tym roku. To będzie oczywiście dokument wychwalający, jak wielką jest gwiazdą. W magazynie Świat Gwiazd do tego produkowanego dokumentu odniósł się Radek Majdan, czyli były partner Dody, i ujawnił, że został zaproszony do tej produkcji, ale odrzucił ofertę, bo jak stwierdził, nie ma zamiaru uczestniczyć w tym cyrku, bo tak to według niego będzie wyglądać. Radek jednak dodał uszczypliwie, że chętnie na przykład zobaczyłby w tym filmie, jak to było z wysłaniem gangsterów do byłego chłopaka przez Dodę. Na szczęście to nie dotyczyło Radka Majdana. Ale jak stwierdził Radek, to będzie wybiórcza prawda o Dodzie, czyli jak zawsze u Doroty. Nam się wydaje, że gdyby nawet Radek Majdan znalazł jakiś cień chęci występu w tym programie, to obecna żona Gosia Rozenek-Majdan stanowczo wytłumaczyłaby mu, dlaczego to zły krok.
VIP Mixer.